Mówi się, że jesień to okres melancholii, smuty i generalnie jakiegoś takiego szaroburego życia. Jednak raz na jakiś czas, co kilka lat, zdarza się, że cała ta teoria zostaje przewrócona do góry nogami. Dlaczego? Chodząc po mieście można raz po raz spotkać pewne billboardy, obrazki, zdjęcia, plakaty, z których to pięknie uśmiechnięte czasem twarze, o których nie zawsze mamy pojęcie. Czasem zastanawiając się, kurczę, kto to w ogóle jest. Celują w nas palcami, mówiąc, razem osiągniemy wszystko. Zagłosuj na mnie, jestem sprawdzony i skuteczny. Nie zawsze te plakaty ograniczają się do uśmiechu. Czasem można zobaczyć inne atrybuty. Raz na przykład wjeżdżałem do Katowic, spotkałem zdjęcia, gdzie pewna posłanka dobrze zbudowana miała przy piersiach taki ładny napis Śląski punkt widzenia. Tudzież nie wiem, czy posłanka miała zwrócić uwagę na hasło, czy hasło na posłankę. Nieważne. Otóż, drodzy Państwo, wybory. To temat naszych dzisiejszych ulicznych dywagacji. Teraz przejdziemy po mieście i zbierzemy kilka ulicznych opinii na temat samych wyborów. Czy zna się Pani na polityce?
Nie.
Idzie Pani do wyborów? Głosuje Pani w ogóle?
Tak, będę głosować, ale nie znam się na wszystkim.
To jest obowiązek mój.
Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli ja nie pójdę po prostu do wyborów, to znaczy, że nie mam nic do powiedzenia w tym kraju.
A idzie Pan na wybory?
Najprawdopodobniej tak.
Więc niech Pan powie, skoro tak, to co Pan zamierza robić na tych wyborach?
To kogoś sobie tam wybiorę.
No, jako Polka uważam, że to jest mój obowiązek.
No przecież jeżeli wygra partia, która coś może dla ludzi zrobić, prawda, która może polepszyć w ogóle w Polsce, żeby było lepiej, no to dlaczego nie? Dlaczego mamy siedzieć w domu i patrzeć i narzekać?
Jeżeli Pan nie głosuje, to no tak jak mówią niektórzy ludzie, nie ma Pan prawa do narzekania.
Wie pan, y, gdybyśmy głosowali na ludzi, nie na partię, to może bym poszedł.
No zakreśla Pan miejsce na liście wyborczej.
No, tylko na kogo?
Jeśli Pan pójdzie na wybory, wybierze jakąś opcję polityczną i się okaże, że nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Ja już mam wybraną.
Czy czuje się wtedy Pan współwinny za to, jak ten kraj wygląda?
A tak, tak, tak.
Powinien Pan wtedy... Myśli Pan, że powinien Pan ponieść jakieś konsekwencje?
Ja? Nie.
Mora- moralne chociażby.
Ci, ci, którzy po prostu do tych wyborów startują, powinni być prześwietlani.
Idzie Pani na wybory?
Pójdę.
Po co?
Po to, żeby wybrać kogoś.
Jeśli nie ma Pan żadnej opcji, która Panu gdzieś tam odpowiada na przykład, to co wtedy powinien Pan zrobić?
No powinien wybrać mimo wszystko opcję jakąś, no naj, najmniejsze, najmniejsze zło, tak jak, jak dla mnie według.
Byleby wybrać. Najmniejsze zło. Jeśli nie ma się jakiejś opcji wybranej, uważa pani, że mimo to trzeba iść i głosować, bo to jest patriotyczny obowiązek, nawet jeśli nie wie się na kogo?
Należałoby. To jest obowiązek każdego obywatela. No nie wie się to nie bardzo, to jest tylko strata głosu.
Dobrze. Mhm. A co w momencie, kiedy idzie pan do urny, się okazuje, że nikt nie spełnia pana oczekiwań?
Tak.
Oddać pusty głos, czy nie głosować po prostu w tym momencie?
Tylko głosować.
Na co?
Tylko głosować.
Mniejsze zło?
Bo jeżeli, jeżeli ja nie będę, jeżeli ja nie będę głosował, to znaczy, że ja nie mam w kraju nic do gadania.
Chodzi pan na wybory? Idzie pan?
W tym roku nie idę.
Dlaczego?
No po prostu specjalnie z moich...
Co się zmieniło?
Co się zmieniło? No to pan <laughs> ogląda przecież.
Panie idą na wybory, czy nie? Czy mamy temat kom- kompletnie gdzieś?
Ja idę.
Po co?
Nie wiem, no tak po prostu e, trochę obowiązek, a trochę e, mam nadzieję, że coś będzie.
Bo obowiązek, bo... Ma pani już jakiś swój typ?
Tak.
Dobrze.
Kto nim jest?
<laughs> Nie powiem.
Czy pani zdaniem oddanie pustego głosu na wyborach jest jakimś rozwiązaniem?
Nie. Nie po to się idzie na wybory.
Nie.
Nie po to się idzie na wybory.
Dlaczego?
To równie dobrze można zostać w domu. No po co mam iść i oddać pusty głos?
Mhm.
Jest to nielogiczne.
Mija się z celem.
Jako taki protest, dajmy na to.
Jako protest to można wyjechać z kraju.
Czy jeśli by wybierze sobie pani tego kandydata i okaże się, że po jakimś czasie no nie spełnia pani oczekiwań, że w kraju za, za, zaczyna dziać się źle, czy pani czuje się moralnie, troszeczkę sumieniem zobowiązana do tego, żeby czuć się odpowiedzialną za to, jak to wszystko wygląda w tym kraju?
Nigdy nie, nigdy nie spełniali moich... Y, y...
No niestety tak, tak, w życiu codziennym, jeżeli coś nie wyjdzie, no to
Każdy Polak czuje się odpowiedzialny za swoje czyny i uważam, że no to taki, jak to się mówi, znaczy to już wyświechtany slogan jest. Taki obowiązek patriotyczny.
Ale nie odpowiadam, nie poczuwam się do odpowiedzialności, bo za to odpowiada rząd.
Ale to pani wybiera rząd.
No tak, ale to nie ja osobiście, ogólnie rzecz biorąc, to rząd się powinien stosować, skoro go ludzie wybierają, prawda?
No już teraz już nic, nic się tego nie mogę wziąć i powiedzieć, że się jestem jak odpowiedzialny. No bo jestem odpowiedzialny po to, że wybrałem takich, a nie innych ludzi.
Tak.
No, no ale wtedy zawalili, no tak.
To, to pan wybrał ludzi, którzy pana zdanie zawalili.
Średnio.
Polityka to jest po prostu taka duża prostytutka.
W każdym razie ja mam już swoją po prostu, swojego kandydata. Mogę powiedzieć kogo?
Może pan.
No mam. Który jest po prostu sprawdzonym politykiem, wieloletnim politykiem.
Proszę powiedzieć, czy poza plakatami wyborczymi i billboardami podczas wyborów, kampanii wyborczej, czy pani dostrzega działalność polityków lokalnych, tudzież?
No lokalnych raczej Nie dostrzegam,
Nie wiem, ja właśnie nie, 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 nie byłam na żadnym ani festynie, ani niczym takim, co, <laughs> żebym mogła powiedzieć, że coś tam jest, e, ktoś tam jest bardzo aktywny. Wiem, że cztery lata temu jakoś to było, mm, wydaje mi się, mm, bardziej e, słyszane.
ale na plakaty nie zwracam uwagi, bo to tylko po prostu papier.
Już tak ładnie się uśmiechają, dokładnie.
A oni się zawsze ładnie uśmiechają, tylko my potem mamy łzy w oczach. <laughs>
Ale ładnie są pomalowani i ładnie się uśmiechają na billboardach, więc.
Przepytaliśmy kilkadziesiąt osób na temat wyborów. Nie wszyscy chętnie odpowiadali przed kamerą, a ci, którzy odpowiedzieli, wskazywali na to, że nie za bardzo rozpoznają osoby, które uśmiechają się tak ładnie i szczerze do nich z wyborczych plakatów. Ci, którzy idą do urny, ci, którzy oddają jakiś głos i postawią krzyżyk przy karteczce, przy nazwisku któregoś kandydata, mówią, że idą głosować dlatego, że jest to ich patriotyczny obowiązek, niekoniecznie interesując się polityką. Co z tego później wynika? Zobaczymy sami po wyborach.